Silna grupa pod wezwaniem Stefana Horngachera, jeszcze gorące dyskusje po konkursie. Panowie, tak szczerze, z ręką na sercu, byście napisali ten scenariusz przed konkursem, że tak to będzie wyglądać?
Nie, my nie piszemy. Nas nie uczyli pisać, tylko skakać. <laughs>
Opowiedzcie o swoich wrażeniach, bo Piotrek, ty tak zadbałeś o odpowiednią temperaturę, mimo że tu jest ponad 20 stopni w Planicy. Taki był plan, czy tak wyszło?
<laughs> Planu nigdy nie ma. <laughs> Nie, plan jest zawsze, zawsze dobry, a wyszło też dobrze. <laughs>
Zdecydowanie. Co ty powiesz o tym swoim finałowym skoku?
Znaczy, skok był bardzo fajny. Udało mi się odpłynąć w swój świat. No i zapomniałem o telemarku. Znaczy, pomyślałem, ale w tym momencie, co pomyślałem, to już było za późno i wyjechałem na plecach. I to był właśnie niewykonany plan, bo planowałem wylądować telemarkiem, a wyjechałem na plecach. <laughs>
Szczęśliwie się skończyło. Dawid, gdy tak obserwowałeś to, co zrobił Piotr Żyła, pomyślałeś sobie, no nie, no nie, stracimy zwycięstwo.
Znaczy też myślę, że wcześniej postaraliśmy się wszyscy, żeby trochę tych punktów było zapasu. Właśnie na takie niespodziewane wybryki Piotrka, ale no skończyło się tak, jak miało się skończyć i myślę, że możemy być zadowoleni z tej roboty, którą dzisiaj wykonaliśmy na skoczni.
Panowie, Kuba Wolny, 237,5 metra. Jak ci się dzisiaj latało? Najlepiej w karierze?
No, myślę, że można tak powiedzieć. Najlepiej w karierze, do tego ta wygrana, także ja się czuję w pełni usatysfakcjonowany.
Kamil, ja chcę się zapytać o wczorajszy dzień i dzisiejszą serię próbną, bo chyba ktoś z waszego sztabu wspomniał, że wy jesteście śpiochami, stąd ta seria próbna taka była. Kto jest największym śpiochem w kadrze?
Nie no, bez przesady, jak się odepniesz od belki, to momentalnie się rozbudzasz, prawda? Ale no, cieszę się, że w takiej sytuacji, kiedy naprawdę ja potrzebowałem i drużyna też potrzebowała mnie, to no, wszystko poszło tak, jak miało pójść. Wiadomo, że to nie są moje najlepsze skoki, ale najlepsze w tym momencie. Na to, co mogłem dzisiaj zrobić, to zrobiłem, co się dało i cieszę się, że jestem częścią takiej właśnie drużyny.
Panowie, machał wam w gnieździe trenerskim dzisiaj Michał Doleżal i Zbigniew Klimowski. Wiemy, że to tradycja, ale mrugam okiem, mimo że jesteśmy w okularach przeciwsłonecznych. Może to znak nowych czasów. Ach, trudne pytanie.
Bez komentarza.
Wy jakieś treningi medialne przechodziliście, bo czasami potraficie nie odpowiedzieć na pytanie, które my zadajemy. Oczywiście pół żartem, pół serio.
A ja nie słyszałem pytania.
Okej, panowie, trzecia seria was czeka, bo już tam przygotowane są karkówki, mięska w miasteczku skoczków, coś mocniejszego. Wy możecie skorzystać z tych artykułów, czy bardziej dla sztabu?
<laughs> Czemu tylko mnie pytasz?
Dobrze.
To ja też bez komentarza.
Ale na poważnie możecie sobie pozwolić na jakąś karkóweczkę?
Ja dziś nie mogę, bo nie wylądowałem.
Pieter wie.
Ja już mówiłem, że można sobie pozwolić. <laughs>
Można.
A, Łukasz.
To mogę.
No dobrze,
A nawet trzeba.
to byście zdążyli na jutrzejszy poranny konkurs. Zdążycie? Pozbieracie się?
Dzięki. <laughs> Pozbieramy się, dzięki.
Wszystkiego dobrego, bawcie się dobrze.